czterysta pięćdziesiąt siedem, trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem, trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i co? Doliczyłeś się? Jeszcze nie. Tak liczne będzie twoje potomstwo. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ktoś zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Rzekli do niego Żydzi: Teraz wiemy, że jesteś opętany. Abraham umarł i prorocy, a ty mówisz, jeśli ktoś zachowa moją naukę, ten śmierci nie zazna na wieki. Czy ty jesteś większy od ojca naszego Abrahama, który przecież umarł i prorocy pomarli? Kimże ty siebie czynisz? Odpowiedział Jezus: Jeżeli ja sam siebie otaczam, otaczam chwałą, chwała moja jest niczym. Ale jest Ojciec mój, co otacza mnie chwałą, o którym wy mówicie, jest naszym Bogiem. Lecz wy go nie poznaliście. Ja go jednak znam. Gdybym powiedział, że go nie znam, byłbym podobnie jak wy, kłamcą. Ale ja go znam i słowo jego zachowuję. Abraham, ojciec wasz, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień. Ujrzał go i ucieszył się. Na to rzekli do niego Żydzi: Pięćdziesięciu lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Porwali więc kamienie, aby rzucić w niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. Oto słowo Pańskie.
Dziś w centrum liturgii Abraham. Pierwsze czytanie opowiada o tym przymierzu, które Abraham zawarł z Bogiem. Wyobraźcie sobie tego Abrahama. Starszy pan, już tu strzyka, tam boli. Pewnych rzeczy już się nie je, pewne rzeczy już się nie da zrobić. Człowiek, który nie ma dzieci, który jest zbankrutowany w życiu, a Bóg mówi do niego: Abrahamie, pewnej nocy mówi: wyjdź i policz gwiazdy. Abraham, który zawsze miał zaufanie do tego, co Bóg mówi, wychodzi, liczy te gwiazdy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem, trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem, trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Po pewnym czasie Bóg mówi do niego: no i co, doliczyłeś się? Jeszcze nie. Tak liczne będzie twoje potomstwo. Abraham uwierzył i Bóg poczytał mu to za sprawiedliwość. Taka jest wiara Abrahama. Ale wiara Abrahama dojrzewała i dojrzała do tego stopnia, że Abraham ujrzał dzień Jezusa. Dzisiaj w tym dialogu, który przedstawia Ewangelia, mówią Żydzi do Jezusa: jak ty możesz powiedzieć, że znasz Abrahama? Nawet pięćdziesięciu lat nie masz. A Abraham, a Jezus mówi, yy, Abraham, ojciec wasz, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień. Ujrzał i ucieszył się. Kiedy Abraham ujrzał dzień Jezusa? Było to wtedy, kiedy Bóg powiedział do niego: weź swojego syna, syna obietnicy i zabij go dla mnie w ofierze. Wydawało się, że Bóg zażądał od Abrahama rzeczy niemożliwej, nieludzkiej, niesprawiedliwej, bezsensownej.
Ale Abraham tak na to nie patrzył. Mówi list do Hebrajczyków, że uwierzył, że Bóg jest tak mocny, że jeżeli wymaga tego, żeby ofiarować Izaaka w ofierze, to nawet jeżeli Abraham go zabije w ofierze, to Bóg wskrzesi Izaaka z martwych. Dlatego, że będzie wierny swojej obietnicy, że to z Izaaka będzie twoje potomstwo. Dlatego Abraham ujrzał dzień Jezusa, bo on ujrzał dzień zmartwychwstania, dzień zwycięstwa nad śmiercią. Ujrzał dzień, kiedy Bóg raz na zawsze zniszczy śmierć. Ujrzał dzień, w którym Jezus Chrystus powróci z otchłani, zwycięski, mający klucze od śmierci i otchłani. Ujrzał dzień, który stanie się dniem pamiętnym dla wszystkich chrześcijan przez wszystkie pokolenia. Ujrzał dzień, który będziemy niedługo świętować. Bracia i siostry, zbliża się Wielkanoc, zbliża się ten święty dzień, kiedy będziemy przeżywać, celebrować, ogłaszać i radować się zwycięstwem nad śmiercią, w którym Pan nam wszystkim daje dzisiaj swój udział. Byśmy mogli tego zwycięstwa doświadczać każdego dnia w naszych bezsilnościach, w naszych lękach, w naszych niemożnościach, w tym wszystkim, co dzisiaj dla nas wydaje się niemożliwe, co stanowi dla nas zagrożenie. Już niedługo Wielkanoc i już niedługo na nowo zanurzymy się w źródło chrztu. Odwagi, bracia i siostry. Ten dzień obwieszcza, że nawet wewnątrz tej zarazy, nawet wewnątrz tego, co dzisiaj przeżywamy i doświadczamy, tych trudności, tego lęku o jutro, o przyszłość, zmartwychwstały Chrystus ma władzę i daje nam, nam swoje zwycięstwo, daje nam pewność tego, że jesteśmy w dobrych rękach i daje nam to zaufanie do Ojca, które zwycięża śmierć.
Zobacz. Przecież to jest ulica.
I w ten sposób, tak jak Abraham, możemy widzieć dzień Jezusa.